Słuchacie R M F Max, dwanaście minut temu minęła godzina ósma. Pręty gwintowane, prostowanie, szczypanie, klepanie i ciągnienie druta.
Tu.
Tu, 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 tu. Takie ogłoszenie w każdym razie znaleźliśmy w gazecie. Postanowiliśmy więc zadzwonić, bo...
Uwaga.
Uwaga, Tamara kręci numer.
Słucham.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Halo.
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pana, ja się nazywam Tamara. Ja przeczytałam ogłoszenie, że u was jest ciąganie druta, szczypanie, klepanie, bo ja generalnie, proszę pana, szukam pracy.
Yy...
No, świetnie ciągnę, szczypię, klepię. Umowa niepotrzebna, proszę pana, ubezpieczenie niepotrzebne.
<laughs> Yy... <laughs> Wie pani co? Nie, nie jestem zainteresowany.
Ale dlaczego kobiety nie mogą pracować u was? Ja nie chcę legalnie, proszę pana. Ciągnąć mogę bez żadnej umowy.
<laughs> Ale to wie pani co? Yy... Pani...
Tamara, proszę pana.
Ja wiem, ale pani chodzi o może o agencję towarzyską.
A to, a, a to, a to, a to co to jest, proszę pana? Gdzie ja się dodzwoniłam?
Do firmy produkcyjnej.
Która robi druta.
Tak.
No to właśnie ja o tego druta, proszę pana. Chodzi mi.
Ale to, to nie ta branża.
A jaka to branża?
Metalowa.
A metalowa, proszę pana.
Metalowa.
O jasne, Anielka święta Genowefo.
<laughs>
A to proszę pana, przy samochodach gdzieś, tak przy samochodach można gdzieś...
Nie, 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 nie.
Nie. Oj, to ja się pomyliłam, no.
No pomyliła się pani. Ciągnienie drutu to nie ciągnięcie druta. <laughs> Zbieżność akurat, yy, wie pani, yy, nazewnictwa, ale, ale to <laughs> akurat jest ciągnięcie drutu, stalowego drutu, a nie, wie pani, mięska.
Ja, a jaka to różnica? A, a, a znaczy się, że jaka to różnica jest? Mięska? Ja nie rozumiem.
<laughs> Skąd pani jest?
No z Ukrainy.
Ale gdzie pani mieszka?
Tutaj, proszę pana, no gdzie się da? Troszki tutaj, troszki tutaj, tak generalnie troszki jeżdżę. I szukam roboty. No fajna ze mnie naprawdę laska, proszę pana. Wysoka, zgrabna, czarne włosy, piękne, długie i śpiewam.
<laughs> Aha. <laughs> Wie pani co? Nie, nie jestem zainteresowany.
Oj, no dziękuję bardzo. A jakby pan kiedyś chciał, to proszę się skontaktować, pociągnę z rabatem.
No dobrze.
To już inaczej. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Proszę bardzo, do widzenia.
Spasiba.
Znaczy, szansa jest, kariera nie legła w gruzach całkowicie.